Siemano, witajcie, jestem Miecznik, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z Fortnite'a i dzisiaj przetestujemy sobie najnowsze zmiany, e, czyli powiedzmy oczywiście to. E, spróbuję to znaleźć, to są oczywiście splesze, tylko że zamiast kewa nam dają e, taką papryczkę, czyli ja jeszcze tego nie testowałem, bo to, bo to w dzisiejszym update'cie wyszło e, i zapraszam was serdecznie na dis, na Discorda. E, Discord się oczywiście nazywa Miecznik dwa, e, więc wpadajcie na Discorda, przyjmuję każdego. E, więc no cóż. O, jeszcze pokażę wam, co tutaj się zmieniło. Tutaj jeszcze dodano takie skiny, o, więc to się zmieniło, a ja się z wami widzę, jak już będę w gierce. Siema. Dobra, jesteśmy już e, w następnej już, jak widzicie, gierce. E, znaczy pierwszej gierce. E, I teraz sobie tutaj lecimy. Mam, wypijemy sobie tutaj potki, jak coś to na kilowki to mamy większą przewagę, ale już według mnie większość tutaj ma broń, tutaj sobie oczywiście nowym piesem, nowym skinem. W ogóle dajcie znać, jak dołączycie na Discorda, to możecie dać znać, powiedzmy, ee, jak wam się podoba ten skin i czy sami go posiadacie, bo z tego co wiem, to e, większość, e, to chyba dużo osób go ma, ale nie wiem, może się, może się mylę. Więc e, jak dołączycie na Discorda, to mi naprawdę bardzo bym chciał, żebyście mi to napisali. A teraz chyba już e, zatrzymam, zatrzymam ten, ten, dlatego zatrzymam ten odcinek, bo na razie jest tak nudny, jak zobaczę jakiegoś ziomka albo coś, to się z wami widzę. Siema. Patrzcie, mamy zwykłą fontannę, ale jeszcze nie mamy fontanny. Oczywiście fontanny tej, która przyspiesza. O, ale pokażę wam jeszcze coś, e, co mam w zamiaru zrobić na następny odcinek. Powiedzmy, napiszcie mi, nie wiem, na Discordzie, bo komentarze są wyłączone. Nie wiem dlaczego, to też możecie mi napisać. E, tutaj jest oczywiście taka, ta, tutaj chyba nie ma, ale są takie tablice, gdzie... O, tutaj jest. Tutaj jest tablica, gdzie mogę zagłosować albo na impuls, albo na pistolet impulsywkowy. Impulsywkowy to chyba, to, to na pewno się inaczej nazywało, chyba. <laughs> Na pewno chyba. E, to chyba się inaczej nazywało, ale, e, ale wydaje mi się, że, do, że dobrze mówię. E, al, albo na oczywiście rifty. Więc ja mam e, tutaj trzy tysiące golda. Ja mogę to wszystko wydać. Ten cały mój gold e, może pójść sobie na spacer i znowu będę go zbierał, ale i tak jak widzieliście, e, w tamtym sezonie mało odcinków nagrywałem, ale ja miałem przez pół, przez ponad pół sezonu No miałem przez ponad pół sezonu pięć tysięcy golda i nie miałem co z tym zrobić. Dopiero e, pod koniec robiłem streamy i próbowałem to wydać, ale mi się nie udało, bo były takie przeceny, że naprawdę nie dało się tego wydać w, w te, może nie trzy, ale no z trzy dni robiłem streamy i nie wydałem, a, a grałem sobie po półtorej godzinki, bo tyle e, zazwyczaj trwa stream. Oczywiście możecie to przedłużyć. Jedna, e, jedna złotówka to jedna minuta dłużej e, na, na streamku, więc jak chcecie, to możecie przedłużyć stream. E, e, oczywiście czasami e, tam sześć mi-, sześć minut e, odpuszczę, jak powiedzmy e, już się skończyła gierka, ale czasami też, często też przedłużam streamy, więc e, też, też powiedzmy, o, akurat zabiłem, też powiedzmy jest, e, czasami skracam, czasami przedłużam, ale teraz będę się starał e, to bardziej przedłużać niż, skra-, niż skracać, e, więc mm, nie wiem, możecie mówić swoje opinie, jak chcecie, e, możecie, nie wiem, mm, możecie mówić, co ch-, e, czy chcecie częściej streamy te, jak coś streamuję na Twitchu, Miecznik dwa tysiące dziesięć, e, więc e, lećcie i no i możecie wpadać, czasami są, czasami nie ma streamów, e, próbuję to jak najczęściej, ogólnie e, nie, jest mało odcinków, ale bardzo, e, jest mało odcinków, ale uwierzcie mi lub nie, ale naprawdę bardzo dużo oglądam poradników, na, e, <laughs> bardzo dużo poradników oglądam, powiedzmy, e, nie wiem, jak zrobić tego bongokata, jak zrobić różne takie e, rzeczy, które mam nadzieję poprawiają ogl-, oglądalność, e, oglądalność, że powiedzmy wam będzie się to lepiej oglądało i, i w ogóle, więc mam nadzieję, że tak, że coś takiego wam się podoba. A teraz naprawdę sorry za to gadanie, a teraz lecimy, jak zobaczę jakiegoś ziomka, siema. I od razu potem zobaczyłem ziomka, no naprawdę. Ja jestem słaby i ten ziomek jest chyba, no i był troszeczkę takim bamboszkiem. Za przeproszeniem i teraz widzimy się znowu, jak jakiegoś ziomka zobaczymy. Siemano! O, ziomka mamy. To jest zabite. Przepraszam was bardzo za lagi, które tutaj występują. No ale czasami tutaj będzie... No czasami będą te lagi się zjawiały. E, niestety. Choć chciałbym to uniknąć i... E, i naprawdę wydaje mi, bo powiem wam, że ja jeszcze, jeszcze tak, nie wiem, Rok temu naprawdę miałem bardzo duże e, lagi na tym. Bardzo duże lagi miałem w tym w Fortnite, a teraz e, są naprawdę dużo mniejsze, ale nadal e, troszeczkę takie są. Czasami nie ma, czasami są. Najczęściej to się zjawi na odcinkach, ale wydaje mi się, że to się, ja mam nadzieję, ja będę starał się, nie wiem, dostosować ustawienia Fortnite'a, bo ogólnie wszystko mam e, na jednym, na maksa ogólnie i nawet spoko sobie i bardzo dobrze sobie radzi z tym e, mój, mój komputer. E, mój komputer ogólnie, jak chcecie, to mm, pamiętajcie, że trzysta subskrypcji, z tego co pamiętam, to mamy Q and A, więc warto wbijać te subskrypcje, bo powiem wam, że trzysta subskrypcji już mamy trzydzieści. No to jeszcze trochę brakuje, no ale pamiętajcie, jak, będzie, jak będziemy próbować, to nam się uda. O, widzicie w lewym górnym, mam nadzieję, że... Ojo, gdybym, gdybym tutaj się zabił, to było słabo. Dobra, widzimy się, jak będę miał jakichś ziomków. Siema. Ogólnie siemano, e, um, um, umarłem, bo musiałem szybko pójść. Musiałem szybko, e, miałem taką przerwę, e, więc musiałem e, pójść. Niestety. O, nowe zadanko jest jakieś. O, dwa nowe. Ojej, to tutaj trzeba coś nadrobić. Tutaj trzeba nadrobić, bo jeden, dwa, no trzeba nadrobić. Trzeba nadrobić, no. Po prostu, bo tutaj mamy sobie... Po... O, no to, to jest łatwe. To, to, to. O, tutaj się coś zmieniło, dlatego że, dlatego, że już nie jest tutaj pomarańczowe na mapie. O, tutaj, fa... tutaj jakaś zmiana. Dobra, więc my się widzimy za dosłownie chwilkę. Siemano! Ogólnie stwierdziłem sobie coś takiego, że może te jakby splesze będą na odludnym miejscu i sobie tutaj polec polecimy na odludne miejsce. Mamy tutaj jakiegoś ziomka i tutaj trzeba jak najszybciej znaleźć jakąś skrzynkę, dlatego że coś czuję. O, to jest jakaś skrzynka, ojej. Tam widzę broń jakąś, to szybko tutaj pójdziemy panu. Dobra, udało się, on jeszcze nas tutaj nie zaatakował. Sobie szybko weźmiemy to. Ojej, oj. Kupiłem tutaj to. O, dobra. Szybkie zabicie. No tutaj przez okienko. No, tutaj troszeczkę takim patencie. Ale to mały patent. Dobra, widzimy się na kolejnym typu.
Ale w ogóle zanim to, e, mam pytanie do was. Czy wy wolicie, powiedzmy, jak do was gadam, czy powiedzmy, bo ja mogę nagrywać coś takiego, że będziecie widzieli non-stop akcję, a ja po prostu będę dużo mniej gadał. Wolicie coś takiego? Albo będę, nie wiem, gadał w akcji, coś takiego. E, wydaje mi się, że chyba wolicie, woli, woli, wolelibyście, no, nie umiem się wyrażać, coś takiego, a teraz widzimy się, jak będzie coś, no, fajnego. Kolejny ziomek chyba tutaj. Oj, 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 nawzajem się zabiliśmy. Ty bardzo szybko strzelał z pistoletu. Bardzo szybko, no niestety. I niestety mnie zabił. Nie przerysowaliśmy niestety e, tych, tych, ale wydaje mi się, że wam się odcinek podobał. I to jest już koniec na dziś. Więc ja się z wami żegnam. Ja byłem Miecznik, Miecznik dwa, wy to wy, a więc się.